No dobry.
Ej, czekajcie, bo chyba się udało.
Uuu. No Jezu, jedna runda na trzy to się może z- zesrać.
Jest na żywo! Jesteśmy na żywo!
No dobry.
Ej, czekajcie, bo...
Uuu.
Siemano widzowie!
No jelo.
Dobry.
Ej, czekajcie, bo chyba się udało.
Uuu. Nagrywasz?
No jest, jest live teraz na żywo. Mamy to.
Przywitaj się, Radek.
Siema, widzowie.
No i jest gicior, dobra. Gramy w Fortnite'a, gramy boksy?
Yy, no dołącz.
Mogę do... Dobra. Ej, nie, czekaj, prośba o przyjęcie do ekipy.
Podjeżdżam cię, Miguel.
Cieszę się.
No.
Później, jak widzowie, będzie jakiś Minecraft pewnie.
P V P może.
No, P V P, tak jak wczoraj był odcinek taki fajny z Boberem, jak żeśmy się klepali. Z Bomberem.
Jakaś ciemna paruwa.
No, dziwny jakiś był. Dobra, czekaj, ja do ciebie wyślę to zaproszenie, H S Gamma.
Wbijaj.
Słano prośbę do ciebie.
E, czekaj, czekajcie. Dobra. Gites majonez.
Je, jest, masz to?
No mam, mam, mam. Jesteś ze mną czy nie?
Nie, nie jestem.
No zaproś jeszcze raz.
Dobra.
Ale przecież jesteś, no.
No u mnie nie ma. Prośba o przyjęcie do ekipy.
Co?
O, dobra, mam od ciebie teraz zaproszenie.
O, Miguel podjeżdża.
Nie można dołączyć do ekipy gracza gry za jeden trzy siedem, kod błędu.
Ja też jadę.
Nie mogę do was dołączyć.
A dlaczego? Czekaj, wyjdźmy do lobby i gramy normalnego.
Ale nie, no boksy będziemy grać, bo to będzie ten, pokażemy swoje umiejętności. Umie, no, umiejętności.
Wróć do centrum i te...
No nie, do lobby, do lobby, Miguel.
Dobra. Jest ktoś na live'ie?
Kto? Kto jest na live'ie? No ja, je, no ja robię live'a. A co?
No, ale czy jest ktoś?
Nie wiem, bo nie widzę.
Dobra, ej, a drugie... Dla, ty jesteś ze mną.
To ktoś... No ja, ja nie jestem. Wszystko jest potwierdzone.
To jest twój brat! To jest twój brat!
No to właśnie.
No i teraz mam potwierdź zaproszenie. Nie można dołączyć, kod błędu. No nie mogę do ciebie dołączyć do was.
Tego no, czekaj, opuszczę ekipę i was dwóch zaproszę.
Czekaj, ja daję zaproś do ekipy, żebyście wy do mnie dołączyli, a później wam dam dowódcę. Komuś z was.
Nie, dobra, ja już was zaprosiłem.
No ale ja nie dojdę, bo mi... O, jest, dobra, jestem, git. Ej, powy...
No dlaczego nie dojdziesz, jak doszłeś?
Dobra już, powłączajmy ten czat w Fortnite.
Ale czekajcie, chłopaki, wyciście sobie mikro w tym.
No ja właśnie wyciszyłem.
O, dobra. Yy, gramy tryb kreatywny, dawać.
No gramy, gramy.
Może dzisiaj znowu umiejętności pokażę z łuku.
No.
Jak, jak wczoraj, co to było się działo, trzech typów zwaliłem.
Ale wczoraj ten, czekaj, co to było wczoraj? Nie pamiętam, ale to nie było na pewno na odcinku.
No to nie było na odcinku, to było szybciej na Bedwarsach.
No.
Cyk, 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 idziemy tutaj, tutaj.
Okej, oczywiście mnie nie ma, bo mam internet teraz jeszcze bardziej zlogowany, ale dobra, już, już jestem. Niech mi się tu wszystko zrobi tak, jak ma być. Dobra, już tam włażę.
Mikro chyba wyłączyłem.
Ale podwójnie cię przecież słychać.
Znowu mikro.
Co mikro?
Właśnie było.
A, w Fortnite.
No w Fortnite.
Dobra, już włączyłem. I teraz jest dobrze?
No.
Tak, lecimy, jazda, gwiazda.
Dobra.
Full umiejętności.
No cicho, Kacperix, typie. Się na... O nie! Ale podjazd będzie chyba. No nie! Jesteśmy zgubieni. Ale wszyscy mają na mnie taki podjazd. Czemu?
O, ej, bo znowu jest mikro włączone.
Tak.
Kto?
No właśnie.
No czego mi się to samo włącza?
A ty?
Ja nic nie robię. Co ty chcesz? No to sobie usuń, no co mnie to? Dobra. Czemu mam jakieś dźwięki z Minecrafta w Fortnite?
No znowu cię podwójnie słychać.
No a nikt nie wie czemu.
Ja, ja sobie was wyciszyłem w forcie.
A teraz, ma, teraz masz dobrze, już mnie słychać? Normalnie?
No teraz normalnie.
No, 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 no.
Ale teraz, bo ja mam live i teraz wszyscy będą się na mnie tak ten, na mnie fokusować.
Co?
No bo ja mam live i wszyscy będą na mnie soja mieli. Żeby tylko pokazać.
A ja z Radkiem ja nie mam.
No ale przedtem co było na tym w pierwszej rundzie?
Ale ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi, wiesz?
Jak nie wiedziałeś, o co chodzi? No X D.
No wiem, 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 X D.
No trochę X D, nie?
Radek, spokojnie, nie ze mną te numery.
Siema.
Tam się chyba coś...
Kurde, wlesz.
Banan?
Gryzuń dead no. Gry, e, gry, Miguel dead no, dead no, no.
Ja H S Game, tylko w Fortnite inny nick.
No nie trafiłem. Kto nas... Kto mnie zaprasza do znajomych? No nie trafiłem.
Ej, może ktoś z widzów cię zaprasza.
Ej, no nie wiem, jakiś... A nie, to to mój brat. Nie, no czego ja go ten... Nie zapraszaj mnie do ekipy, typie. No nie, no idź mi stąd. Kto go dodał do ekipy? Tak się pytam tylko.
Ja nie.
No.
No który to mnie tak ładuje na plecy? Ja dam prywatne.
Ale dostałem heada.
Ole Filip dostał.
Ja dam prywatne.
Ja się muszę odpalić jeszcze dzisiaj.
Uff.
Nie bijcie mnie, bo ja muszę dać prywatne.
No to weź daj. Ale nie ma na mnie sojuszu, tak sobie tylko mówię.
No które to mi bok wali?
No ktoś tak zabudowuje. No i ta, i jeden z drugiej, drugi z drugiej. No nigdzie nie masz iść.
Full class. Z Radkiem jest ciężko wygrać.
A po... Ja mam do ciebie takie ten, Miguel, pytanie.
Kilofać jeszcze.
E, czy H S Game, no.
No.
E, czemu ty jakby celujesz sobie z pompy?
Co celuję z pompy?
No jak z pompy celujesz, nie? No, jak, jak na przykład się z kimś bijesz na blisko, to po co celujesz?